Witajcie, witajcie. Zima zaatakowała Gubałówkę. Dzisiaj 21 listopada. Zima na maksa. Spadło z 30 cm śniega. Nasypało tego śniega, nawet może więcej niż 30 cm. Myślę, że nawet koło 35. I powiem wam jak tu, bo ktoś tam mi pisał, że jak można nie lubić zimy. Ja dzisiaj cały dzień łopatuję. Nie wiem, ile już przerzuciłem takich hołd śniega i powiem wam, że mam dość. Powiem wam też, że tam gdzie mieszkam, tutaj spadło tego śniega no 30, 35. Ale tam gdzie mieszkam, czyli w Białym Dunajcu, to jak jechałem, to mi śnieg szedł na maskę, pół metra. Ledwo wjechałem po prostu na główną drogę, powiem wam, że to było bardzo hardkorowe, a nie mam napędu na 4 koła. No co zrobić? Fajnie to wygląda ośnieżone, co? Takiego bym musiał mieć, żeby wyjść z opresji. Fajnie to wygląda. Takiego. I se poodśnieżać. Ach, może się kiedyś przeprowadzę do cieplejszego kraju niż Polska. Nie no, żartuję. Co to? Gulasz 31 zł. <laughs> Co oni mają? Zmienili jakieś menu. Ser smażony z frytkami. Słuchajcie, to co, że gdzieś tam trochę nagram, to ja w ogóle tego nie planowałem. To jest tylko relacja z tego śniegu. Jak wygląda Zakopane, zasypane. Chociaż już macie to na moim kanale. Pewnie nieraz żeście oglądali. Nawet nie robię w 4K. Wiecie dlaczego? Bo byłem w górach, jeszcze mam nienagrane wszystkie, niezmontowane wszystkie filmy. I po prostu nie ma miejsca. No nie ma miejsca na kartach. Tyle wam powiem.
I wyobraźcie sobie, ktoś wam taką górę śniegu wyczepie przed chałupę czy coś i teraz weźcie to, posprzątajcie albo usuńcie. Fajna robota, no nie? Cały dzień łopatowanie. Od samiutkiego rana. Od 6 rano. A jeszcze ma padać. 4 dni ma padać intensywnie. I co? Co wy na to? Napiszcie w komentarzu, lubicie śnieg czy nie? Kto lubi zimę? Tu już trochę lepiej, bo odśnieżyli.
Tak, nie jest w stanie powiedzieć, gdzie wtedy się ten, czy
Kurde, ale tego śniegu źle się idzie. Będą mieć problem, bo jakby 4 dni padało, to gdzie oni to wywiozą? Trzeba to będzie wywozić. Ten śnieg. Akurat trafiłem. Przyszli sobie zaśpiewać? Niech se zaśpiewają.
Kurde, ale będą kuliki, no nie?
No ale takie ładne.
Takie ładne.
Kulikowe, takie kulikowe.
Ale powiem wam, że przynajmniej się rozruszałem fajnie i nie jest mi zimno. Choć mam mokro w butach. <laughs> Bo się ulatałem. Ale klimat fajny, no nie? Taki zimowy, co? Kurde. Jeszcze jak ten śnieg, wiecie co? Jak ten śnieg jest taki świeży, biały, taki pierwszy, to on jest taki mega. Jest fajny po prostu. Taki sypki, o. Bo później jak już ludzie pochodzą, poczepią tym piaskiem, to już jest takie brudne, to już nie jest tak fajnie. A teraz jest taki puch, taki puszek, o. Nawet się nie kleją kulki, bo jest delikatny mrozik. A w Dunajcu mrozika nie było. Także się kleiły. Kleił się strasznie śnieg i bardzo źle się go odśnieżało, bo wiecie, jak jest śnieg taki klejący, to jest ciężki, a tutaj ten śnieg jest taki lekutki. Także Zakopane ma plus, bo jest zimniej, jest mrozik i mają lepsze odśnieżanie. No, taki krótki filmik wam nagram. Kilka minut, żebyście widzieli atak zimy w Zakopanem 21 listopada. Się nie spodziewałem, że jednak się im to spełni. Wczoraj gadali tak, o 20 centymetrów może spaść, w Tatrach 50. Ja sobie myślę, no na pewno pewnie się wam nie sprawdzi. No i co? Jednak się nie sprawdziło. Dobrze, że przynajmniej sobie zrobiłem te dwa wypady w góry, się udało. Morskie i Strążyska i jeszcze fajny był taki czas bez śniegu, bez po prostu, wiecie, takiej ujemnej, mocnej temperatury, że się fajnie chodziło.
Minus 8 ma być w niedzielę, czy minus 9. Zobaczymy, jak się im sprawdzi. Teraz to już myślę, że się im może sprawdzić, skoro ten śnieg spadł. Bo wcześniej to prognozowali silne opady, to tamto kilka dni wcześniej, może jeszcze nawet z tydzień temu też zapowiadali opady. I co? Nic się nie sprawdziło. Dopiero za trzecim razem albo za czwartym. Także widzicie, mamy śnieg. Ale wiecie co? 4 dni ma padać, a później ma lać deszcz. <laughs> Miejmy nadzieję, że to się im nie sprawdzi. Także słuchajcie, kochani, będę kończył powoli. Taki krótki spacer. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie śnieg, czy u was też zima, czy pada. Ja lubię, ale tylko tak na chwilę. A tak ogólnie to nie lubię śniegu. Ale tak na jeden dzień może być, albo na dwa. Ale na 6 miesięcy, ja pamiętam zimy, jak tutaj były po 6 miesięcy zimy. Jak byłem dzieckiem, jak byłem młody. Lata 2000 nawet jeszcze były mocne zimy. Do 2010, o. A później to się jakoś rozmyło, że nie ma tych zim. Ale 80. lata, 90. to były takie srogie zimy, że szok. Kuligi będą, to jest plus. Ktoś lubi kulig, to będą kuligi, bo jest śnieg.
Słuchajcie, będę kończył, bo sypie, już mi coś spadło na obiektyw, także fajnie, żeście oglądali. Napiszcie jakiś komentarz, czy lubicie ten śnieg, czy nie. No i dajcie łapę w górę. Zapraszam do następnego vloga. Jeszcze będzie Morskie Oko i jeszcze będzie coś tam ze Strążyskiej. Także zapraszam i do następnego. Hejka.